Dobra, siemano, dzisiaj wam pokażę, jak pobrać Five Nights at Freddy's cztery, niestety demówkę. Jeszcze pełna wersja nie wyszła, więc wam pokażę, jak pobrać demo FNAFa cztery. Wchodzimy w przeglądarkę, wchodzimy w Google, wpisujemy FNAF cztery download demo. Wchodzimy w pierwszą st-, w pierwszy link. Podam wam stronkę w opisie. Klikamy da-, nie to. Klikamy download now, now i tu, jeśli się nie chce pobrać, to możemy kliknąć tutaj. Jak się nie chce pobrać, klikamy tutaj. Jak się nie chce pobrać, to klikamy tutaj. No. Pobiera wam się w pliku R A R. Ja nie będę pobierał, ponieważ to już mam. Więc teraz przeglądarka już jest niepotrzebna nam. Wchodzimy tam, gdzie pobieracie pliki. U mnie to w pobranych. Y, Pojawia się taka ikonka FNAF cztery demo. Wypakujemy to. Wypakowujemy to. Oczywiście. Wypakujmy to.
Gdzie to jest?
Ok, już się nam widać. Um. Ja nie przenoszę tego, ponieważ to już mam. Mamy tutaj taką ikonkę, się nam pojawia. Klikamy na nią dwa razy i gra nam powinna już wszystko działać. I tyle. No, więc,
Bardziej koncerty dopiszesz?
więc subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie i
Daj mi
A nie gryź.
papa.
Nie grom, tylko chcę, żebyś te piosenki, co żeś nagrał.
I piszcie komentarze.